Witam wszystkich. Jesteśmy znowu na tym samym polu. Pryskamy sobie na skracanie i na grzyba. Troszeczkę spóźnione skracanie, ale były przymrozki. No i nie było sensu według mnie pryskać. Mógłbym pewnie przypalić zboże. A teraz parę dni ma być na plusie, niby jest końcówka kwietnia, ale to nic nie znaczy, no bo dzisiaj rano było 0. Znaczy, pryskam sobie tak standardowo na 1900 obrotów. Dwójeczką sobie jadę na żółtych dyszach. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pszeniczka bardzo ładna. Jeżeli teraz jeszcze popada, tak jak zapowiadają, dość dużo deszczu, no to powinno być petarda. Myślę, że tutaj jeszcze jak zrobię jeden zabieg na dwa zabiegi, może jak będzie bardzo deszczowo, to trzy będzie trzeba, ale myślę, że dwa wystarczą. No to myślę, że 8 ton powinno być spokojnie. Z tej pszenicy tutaj aż widać, że jest czarna. Podejrzewam, że tego tak nie pokazuje kamera, no ale naprawdę tutaj ta pszenica jest pierwszej klasy. Powolutku sobie jedziemy, pryskamy. Dawka, tak jak mówię, 200 litrów na hektar. Środki, jakie stosuję, to jest Stabilan, Epcon Top, to jest na skracanie, Epcon też jest na grzyba i Orius. Wszystko po pół litra na hektar. Do tego dałem Na robaka. Nie pamiętam, jaki to był środek, ale nie wiem, czy nie Danadim. Do tego 3 kilo nawozu plus 2 kilo siarczanu magnezu. No i tyle no. Nie ma co się rozdrabniać. Mamy jakieś 16 stopni. Troszeczkę wiaterek wieje, ale to nie jest taki wiatr, co by przeszkadzał. Muszę teraz sobie trafić ścieżkę, bo nie mam zaznaczonych ścieżek i muszę tak celować. Troszeczkę za daleko te paliki sobie podbiłem. No tutaj niby już jest wytyczone, no bo przejechałem 2 tygodnie temu na chwasty i w miarę to widać, no ale w tą stronę jak jadę, to trochę słabiej to widać. Fajnie to się tutaj pryska. Popatrzcie, ile tam saren. Nic sobie z tego nie robią. Teraz się trochę wystraszą, bo popryskam. One tutaj nie będą na razie przychodzić, bo Danadim działa tak, że odstrasza trochę, bo śmierdzi jednak. Ale zobaczymy no. Podejrzewam, że sarny nie lubią chemii. Tutaj widziałem już parę miejsc takich wyleżanych. No ale okres ochronny saren jest, więc myśliwi nic z nimi nie mogą zrobić. Nic się na to nie poradzi. No. Jedziemy na 3 atmosfery. Tak jak mówię, 5,5 chyba na godzinę. Nie ma co się spieszyć, wiadomo. Fajnie sobie jedziemy.
Teraz lepiej widać, że jedziemy na 3 atmosfery. Fajnie to się rozpyla. Zaraz będziemy kończyć to pole. Cyk. Musimy ominąć tego krzaka. Wjeżdżamy teraz w kolejne. Cyk. Kawałek dalej załączamy. Zostanie mi taki skrawek. W tamtym roku tam mi na samym początku się nałożyło opryski i było tak trochę słabo, bo przypaliłem na sam koniec trzecim pryskaniem na grzyba i były wszystkie kłuska pionowo, w ogóle to się nie dostało ani nic, więc teraz w tym roku trzeba uważać. Troszeczkę później wolę nie dopryskać jak w środku, jak znowu spalić i będzie zaśmiecone wszystko, zboże, nie zboże. Dobra, na tym polu to myślę, że wszystko. Pokażę wam jeszcze może na następnym polu, co tam w trawie piszczy. Może nie tutaj, tylko na tamtej, bo tutaj jest pszenica Desamo. Ona jest zdrowiutka, troszeczkę ma jeszcze końcówki przyjarane od mrozu, ale to się wszystko wyrówna. Podejrzewam teraz, jak deszcz przyjdzie. O, widzicie, to jest wyleżane przez sarny. Tutaj kolejne, tutaj kolejne, tutaj, no tutaj troszeczkę to wstaje, ale to wszystko idzie w szkodę. Nic na to nie poradzimy, bo myśliwi nie. Musiałem to grodzić wszystko. O, widzicie, tutaj sobie nic z tego nie robią. Tu jedna, widzicie, siedzi. One zaraz pewnie będą małe miały. No to nic się nimi nie zrobi. Dobra. Na razie to wszystko. Widzimy się na następnym polu.
Witam po przerwie. Zapomniałem sobie włączyć kamerki. Jestem już na ostatniej działce. Takie tutaj omijanki są. No ale to się nic nie poradzi na to. Takie omijanki. Dziury jak cholera. Cyk, cyk. Znowu się pryska całością. Tutaj u sąsiada są konie. Dwie sztuki. Tak sobie zrobili. Takie rancho. Dziewczyna sobie jeździ. No ja sobie pryskam. Myślę, że mi starczy środka. Tak sobie wycentrowałem, że niby ma starczyć, ale czy to na 100% to nie wiem. Znaczy myślę, że ja zamykamy. Tutaj widzę, że wyłamało się. Tutaj jeden słupek mój tata jak uprawiał, to powalił. Musieli sobie naprawić. Ale to nie ma żadnego problemu.
Jadę sobie tak, żeby to wszystko było dobrze. Tak mi się wydaje, że będzie to idealnie. Ścieżki już fajnie będą zaznaczone. Troszeczkę to jest niewygodnie z tym załączaniem, ale idzie się przyzwyczaić. Zobaczymy, ile to jest. O kurde, może mi braknąć. Jakieś 80 litrów mam i 30, niecałe 50 do popryskania. 200 litrów, no na styk powinno być. Zobaczymy. Jest delikatny wiaterek, ale to no dosłownie jest może 2 metry na sekundę, 2 km na godzinę. Taki wiatr to nie wiatr. Popatrzcie, no w miarę jest prosto, no teraz się zagapiłem, no to, ale praktycznie jest od linijki. Jeszcze jeden przejazd na dzisiaj kończę. Tak jak mówiłem wcześniej, zapowiadają środa, czwartek, piątek, sobota deszcze. Jeżeli popada poniedziałek, mówią bez deszczu. Jeżeli tak będzie, jadę pryskać na jednoliścienne łubin, bo tam jest las beżu. No i muszę to zwalczyć, bo tak to znowu nic nie będzie. Leopardem będę pryskał. Zobaczymy, czy to też wymierzę dobrze, czy nie. Co to tam kurde było? Kuna? Prawdopodobnie jakaś kuna tam siedziała. Ale no oczywiście nie zauważyłem tego. No bo przyglądam się Jak się pryska, a nie jakieś duperele. O! Kot to nie był. Ale no co to mogło być? Z jednej tutaj dyszy cieknie mi. Muszę jutro dzwonić, mam do serwisu. Nie wiem, co oni tam będą poczynać. Ale reszta tak w miarę fajnie to wygląda. Tutaj jeden kapselek, raczej ten kołpak też przeciekał, ale dorobiłem sobie taką partyzantkę trochę. Dorobiłem sobie uszczelkę w domu, bo wycinałem. Na razie jest, nie jest tak źle. Ale no muszę też powiedzieć im, że ten kołpak słabo dociąga. Bo jest tak jakby niedolany plasticzek. No i też to trzeba chyba wymienić na gwarancji. Ale ta jedna dysza tutaj, ten rozpylacz, już chyba z 5 gumek i 2 zaworki wymieniłem. No i też coś jest nie tak, więc też jest chyba do wymiany. No i to by było na tyle. Cyk. Widzicie, tamten o leje. Teraz muszę, żeby to przestało kapać, muszę cyknąć. O, tak. Wyłączamy wałek. Ręczny mogę zaciągnąć. Ciach.
Ktoś dzwoni. Zaraz się rozłączam. Chwila, moment. Mój tata dzwonił, że zakopał się wózek widłowy. No i będę musiał jechać go wyciągnąć. Dobra, na razie tyle. Zjeżdżam do domu. To do zobaczenia. Zobaczę, ile mi zostało. To zero. To było idealnie wymierzone. 300 litrów, 1,5 hektara. Jakby w mordę szczelił. To na razie, jak coś, to jeszcze wrzucę coś z wyciągania wózka. No, jednak zmiana planów. Wyciągną się sami. Jadę więc do domu. Jeszcze idę coś zobaczyć. Zaraz wracam. Dobra, zjeżdżamy do domu. Kurde, ale tutaj wertepy. Zakończyłem właśnie skracanie i grzyb, opryski, reszta. Czyli tak jak mówiłem, chwasty jednoliścienne w łubinie będę prawdopodobnie w poniedziałek. Zobaczę jeszcze, jak to tam wyniknie. Może troszeczkę się to przeciągnie, zobaczę, jak będą opady. Ale to no myślę, że no w przyszłym tygodniu jakby popadało, to chyba się te łubiny rozwinęły. Łubin też by trochę poszedł. On tam naprawdę brakuje mu wody. Niektóre takie łubiny, które nie zostały nawilżone i nie wywiało tego pyłu, no to są jeszcze w takim suchym, niby ten wczoraj padało coś, ale to jest bardzo mało. No zobaczymy, no. Jutro może już wieczorem zapowiadają deszcz, więc fajnie by to tak powoli sobie padało. Zobaczymy. Ja tutaj tym miedzą, ale to jest tak nierówno, że łeb chcę urwać.
Saren jest tutaj normalnie multum. Tam u nas, co pryskałem na pierwszym części, no to było tyle tych saren. Muszę jeszcze tutaj przyjść. Petardę może jakąś rzucę, czy coś, trochę je wypłoszę. No bo to nie idzie z nimi poradzić. Tutaj do wujka, o, tam jeszcze nic nie wzeszło praktycznie, bo sucho, a one już tam siedzą i żrą. U mnie też tutaj jęczmień ten z centrali, co był siany. Też jest słabizna. Ziemniaki w środku tam poryte przez dziki. Tutaj mam 4 rządki ziemniaków. Tutaj mam jęczmień. Słabizna też, popatrzcie, jak nierówno powschodził. Może jak teraz przyjdzie trochę deszczu, to ruszy, ale słabo. No słabo, naprawdę słabo to wygląda. Tutaj jęczmień u kuzyna. Też słabo wschodzi, no. Oni to chyba... Nie, tego chyba nie wołowali. Tutaj owies mają, też go wałowali. Tutaj jest mój owies. Bez wałowania, bez niczego na ugorze. No jest, może być, no. Mogłoby być lepiej, ale ten. Tu jest drugi rok po ugorze pszenica. Też była pryskana tutaj, nie robiłem filmu. Tutaj obok będzie mój Julius, pszenica. No, w miarę to wygląda, chociaż najlepiej tak co roku wygląda Hondia. O, gdzie to znowu tam sarna. To jest makabra z tymi sarnami. Tam sarny, tam sarny koło naszego, koło ziemniaków. Cholera wie, czy to przypadkiem one gdzieś nie żrą tych ziemniaków. Zobaczcie, stoi i czeka. Teraz zaczęła uciekać.
Tam na wujka są dwie sarny. Tak samo, kurde, nic się nie boją. Nie wiem, jak to poczniemy z nimi. Albo niech wyszczelają to trochę. Albo nie wiem, no to jest... O, popatrzcie, jak tam się kurde gonią. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć sztuk. Nic kurde se nie robią z tego. Tam dwie. Tam chyba było 9 u mnie na polu. Tam jest jedna, widzę, u mnie na polu, na pszenicy. Tutaj widać, że sąsiad trochę powycinał. No dobra. No tutaj jeszcze jest jęczmień u wujka. Miało być owies, ale się bał chyba, żeby owsik się nie rozplenił. No i zasiał jęczmień. To na owsik się, na owies głuchy się opryska. Dobra. To na razie kończymy. Do zobaczenia w następnym filmie. Tutaj mamy pszenżyto. Popatrzcie jeszcze tutaj na szybko. Różnicę pomiędzy, tutaj były, dotąd były ziemniaki, a odtąd była pszenica. Jaka jest różnica koloru. No ale to już wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.